Jak to przy inwestycjach, kłopotów tyle co gwiazd na niebie, ale cieszymy się, że dzisiaj jest ten dzień, że de facto można powiedzieć ten etap formalny, merytoryczny, budowlany, te mikroprzetargi jest już za nami. Uruchamiamy to wielkie przedsięwzięcie. To już nie jest tylko ta sala związana z planetarium, ale to jest cały Park Nauki. I jest poza tym fantastyczny, bo ilość najnowocześniejszej techniki, rozwiązań technologicznych, które są na dzisiaj tutaj zamontowane, czyni to miejsce naprawdę wyjątkowe na mapie Polski i Europy Środkowo-Wschodniej, jak nie zachodniej.
Bardzo się cieszę, bo czekaliśmy na ten moment nie 4 lata przebudowy, ale czekaliśmy dużo dłużej, żeby to już leciwe, wiekowe planetarium zamienić w nowoczesny obiekt. No i rzeczywiście dzisiaj jest ten dzień, że możemy powiedzieć, że dopięliśmy swego. Przeskoczyliśmy 100 lat. Technologia, którą tu widzimy z początku XX wieku, została zamieniona przez technologię z początku XXI wieku.
Śląsk potrzebował tego miejsca na nowo i cieszę się, że ten dzień dzisiaj następuje i będzie przyciągał mnóstwo, mnóstwo, jestem przekonany, osób z całego kraju i nie tylko, bo tutaj naprawdę ta nauka jest na wyciągnięcie ręki i podana jest w mądry sposób.